Siema, na pewno słyszeliście o nowej wersji Minecrafta jeden kropka siedem zero jeden, która wyszła trzy dni temu oraz jeden kropka siedem kropka dwa, która wyszła wczoraj. Zawitała ona również nasz serwer, powodując mały kłopot, przez co niestety nic nie dało się zbudować. Na pewno uda się coś dobudować, zanim pierwsza osoba wejdzie na serwer. W następnym odcinku pokażemy parę, wam parę budowli, w tym też kilka zbudujemy dzisiaj. Będziemy budować wieżę ślubną, tablicę ogłoszeń i jeszcze co nam przyjdzie do głowy. Dzisiaj zbudowaliśmy północy napis serwera typu Hollywood. I P, strona serwera, lista adminów i modów będzie napisana w opisie. Uwaga, I P jest zmienne, więc je, jeżeli się zmieni, to będę pisał poprawne I P w opisie tego filmiku, którego teraz oglądacie. Serwer jest no Hamachi. Dziękuję wam, że tak przyjęliście tamte dwa filmiki, w zamian otrzymujecie I P i stronę serwera w opisie filmu. Dobra, to ja już się z wami żegnam, subskrybujcie, komentujcie, pozdrawiam, Metin dwa Ziom.